Witam wszystkich drogich internautów w kolejnym odcinku związanym z moim kanałem, z moją twórczością, która być może będzie się pojawiała w 2021 roku. Dokładnie złomki, złomki, jeszcze raz złomki. Filmy polegające na przywracaniu do życia, albo nie wiem, robieniu fajnych komputerów z takich właśnie rzeczy tutaj, z takich powiedzmy tanich, na okazyjnych cenach zakupionych komputerkach, niekompletnych, często bez zysku, bez tego, bez tamtego, albo chociażby okazyjnie kupowane części, żeby złożyć z tego fajny komputer, a może nawet na nim zarobić. I generalnie postanowiłem, że będę stawiał tego typu filmy, bo tym się zajmuję już od około połowy roku i pomyślałem, że już jest to na tyle ten ogarnięty temat, że myślę, że fajnie by było robić z tego filmy. Zwłaszcza, że czekają na mnie jeszcze, przyjedą do mnie jeszcze dwa komputery. Też bardzo fajne. Będziemy eksperymentowali z Xeonami z Chin w takich właśnie komputerach, to jest socket 1150. Można dostać bardzo fajny procesor Xeona E3 1230 V3, on ma tam, to jest i7 4770 tak naprawdę. Tylko że o połowę tańsza, bo kosztuje około 220 zł na AliExpress. Jedną zamówiłem. Będę miał jeszcze dwa takie złomki, ale w normalnej formie. Z jednego zrobiłem sobie fajny, fajny komputer gamingowy. Ten będzie 1060, ten procek, 16 GB RAMu, jakiś nie najgorszy SSD, HDD oczywiście, jakiś 1 tera na przykład, czy coś. I taki jest mój plan. Na ten komputer mam plan taki, że dzisiaj zamówię do niego i trójkę 4170, coś takiego, coś w tym stylu, nie? Walnę tu RAM, który mi tam gdzieś się ostaje, walnę tu HDD-ka, też jakiegoś, który mi zalega. Tam monitor załatwiłem taki nie najgorszy za 5 dyszek, o Samsunga 19 cali, 1440 na 900. Załatwiłem niskoprofilowego GTX 750 w dość niezłej cenie tutaj, zamontuję dokładnie za 190 z dostawą, no. Jakby no cena do wydajności tej karty spadła znacząco, mogę powiedzieć, ostatnim czasem, że te karty są coraz droższe. Ale no te kompy jakby, no, <laughs> takie zestawy to ja nie wiem, no kurde, 2-3 dni schodzą, więc także tu nie ma co się martwić. Więc generalnie tak to wygląda i takie coś można sobie fajnie złożyć, tani komputer, czy to do jakichś gierek małych, czy to do czegoś. Testowałem na tych komputerach z tą i trójką 4170, wiecie, 8 GB RAMu, tam wiecie, 750. No i to nawet fajnie sobie dawało radę w Fortnite z takim monitorem, ten 1440 na 900, powiedzmy nawet w trochę wyższej rozdzielczości, bo 900p też fajnie dawał sobie radę.
I tak to wygląda. I taki jest mój plan generalnie na najbliższy rok, żeby robić filmiki o głównie tanie, używane, cena do wydajności. To jest mój główny cel tego kanału na ten rok. I to chcę właśnie robić w tym roku na tym kanale. Z tego chcę robić filmy o różnych takich komputerach, różnych, wiecie, o to chodzi, nie? Cena do wydajności, tanie, używane, dobre. Tu, o, dzisiaj na przykład fajną płytę ściągnąłem. Ten A320 od ASRocka, też nie najgorsza płyta. Można tu fajnie walnąć jakiegoś Ryzena z Chin. Są bardzo tanie Ryzeny 3600 na przykład. Taki Ryzen kosztuje w Chinach około 700 zł, 3600. No w Polsce to jest nie do pomyślenia, żeby za tyle takiego Ryzena zdobyć. Niestety takie Ryzeny to około 1000 zł kosztują, wiadomo, to są nowe. Te w Chinach czasami bywają używane. Ale no mam chłodzenia dwa, czy tam nawet trzy mam chłodzenia od AMD stokowe. Sobie ich tam nakumulowałem i trzeba je wykorzystać. Mam fajne chłodzenie od Ryzena 7, nawet mogę. To jest, o, gdzie to miałem? 7, od 7 miałem. W Raid Prism miałem fajny cooler od Ryzena. No. I taki mój plan jest na ten miesiąc, żeby tego złomka zrobić. Tego tutaj, tu jakieś testy były. Tam RX 580 pożyczyłem do sprawdzenia, bo musiałem ją sprawdzić, czy wszystko z nią działa. I tak to generalnie wygląda. I w tej obudowie właśnie złożę tego kompa na AMD. To jest moja stara obudowa Crux Trek. Bardzo fajna zresztą, tania, dość pakowna nawet. Chociaż są lepsze teraz opcje, jak na przykład Crux Spike, jeśli się nie mylę. Taka malutka mikro ATX, ona 120 zł kosztuje, też jest niezła. Ale no tak to wygląda. Będą odcinki, jak będę robić tego złomka, tamtego. Jeszcze tak, tu mam też trochę nietrafiony zakup był, chciałem router zrobić sobie. Tu mam taką płytę mini ITX-ową na AMD E350. Jeżeli nie uda mi się doprowadzić do działania na moim głównym serwerze na górze WDS, czyli tam Windows Deployment Services, czyli takie coś, że instalujecie sobie Windowsa przez sieć, możecie dowolnie skustomizować plik instalacyjny, że możecie zrobić jedną kopię Windowsa, zainstalować tego samego Windowsa, można już wszystko tam, wszystkie aplikacje zintegrować, wszystkie sterowniki, że tylko wgrywasz Windowsa i tyle. I tak naprawdę jest już gotowe wszystko. Nie trzeba się tam z godzinę martwić, tam nie wiem, sterowniki instalować, inne takie rzeczy, tylko to jest zdecydowane ułatwienie takiej roboty z takim czymś. Tylko wiadomo, tu bym musiał jakoś tam tą sieć tutaj, tu mamy internet doprowadzony, ale kurde, bym musiał pokombinować.
No. Taki jest mój plan. No i jeszcze mam takiego Q6600. Kiedyś za 4 dychy tą płytę kupiłem z 4 GB RAMu. Myślę, żeby taką 650 kupić. Gdzieś tam na okazję walnąć jakiś zasilacz tam. Może być tam, tak szczerze, tam takiego kompa to tam nie szkoda walnąć czegoś tam tańszego z niższej półki. I takie coś wtedy by poszło tam, nie wiem za ile. Jakoś by się tą cenę wymyśliło, sam komputer. No mam trochę tego sprzętu, będę powoli go wyprzedawał. W sensie szykuję sprzedaż tych wszystkich rzeczy. Więc nawet jeżeli wy, widzowie, bylibyście zainteresowani, chociażby, <laughs> załóżmy, że jakbyście kiedyś chcieli kupić takiego kompa, to ja taniego, dobrego, w dobrej cenie, powiedzmy nawet chociażby takie coś, z taką trójeczką tanią do chociażby jakiegoś Fortnite'a, czy tam jakichś innych mało wymagających gierek, to bez problemu możecie się do mnie zgłosić, albo chociażby nawet jak coś takiego lepszego, cena do wydajności, generalnie używane, to mogę bez problemu to zrobić, nie ma żadnych problemów. No i tyle mi pozostało do powiedzenia, że mam nadzieję, że taki rodzaj filmów chcecie, żeby się wam podobał. I tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia.